Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Shakesana W dziewięć. Moi drodzy, zbliża się odcinek świąteczno-mikołajowy. Święto Mikołajowy miał, ma już prawie sześćset łapek. Nie będę czekał do pełnych sześciuset, bo nie będę mógł jutro nagrać tego odcinka, więc nagrywam go dzisiaj, zanim będzie sześćset łapek. sześćsetek łapek, dokładnie mówiąc. Moi drodzy, od czego zaczynamy teraz każdy odcinek? Kiedyś zaczynaliśmy od zaglądania do wiedźmy i co do niej wrzucić. Teraz już nas to mniej interesuje, chociaż gdybym miał pierścionek, chętnie bym pyrgnął. Teraz zaczynamy odcinek od tego, żeby... Tylko sprawdzę, czy tu już mam wszystkie ataki za expa, tak. Zaczynamy odcinek od tego... Hmm. Jeden, jedna czy cześć? No dobra. Zaczynamy odcinek od tego, żeby wbić top jeden, a jak najłatwiej zrobić top jeden bez wydawania ani jednego grzyba. Poczekać minutę na zadanie. <laughs> Haha, joke, nie, real. Sany brak gildii, tak, zauważyłem, dwa tygodnie podobno ktoś tam sobie na nim grał z okazji urlopu i już nie wrócił, chyba słoneczko, chociaż nie wiadomo, może mi wytłumaczyć, dlaczego bierz żołnierzami innych, co mają zero. Mój drogi, bije, bo każdy atak daje mi jeden punkt w rankingu twierdz i nie jestem wybredny, nie z każdego przeciwnika muszę mieć surowce, bo gdybym tak szukał, to bym już w ogóle musiał wydawać sto miliardów monet dziennie na to, żeby wyprowadzić tyle ataków, ile mam żołnierzy. Zobacz, raz się trafi zero, raz się trafi dwieście siedemdziesiąt tysięcy i summa summarum wychodzi średnia przyzwoita. Właśnie tak, mój drogi. Gratuluję trzysta czterdzieści, teraz czas na trzysta pięćdziesiąt, dziękuję. Słoneczko chyba się poddało, zobaczymy. Tak jak mówiłem, po piętnaście padnie i dziś o mm, drugiej dwadzieścia pięć wpadło. A, okej. Co i skończył grę, bo już mu nie szło, jak to baba, a nie chłop, w dodatku bez charakteru. No widzisz, charakter ma do pisania. P W, moi drodzy, i tak wbiliśmy top jeden na początek odcinka, ale czekajcie, bo coś mi się wydaje, że śliczna pani z długim nosem chciała pierścienie, to zakosimy trochę więcej szmalcu, a co? Stać nas. Dobra, idziemy tutaj, siedem za milion dziewięćset. Co tu ludzie jeszcze piszą? Witam cię, Maćku, nosem, mówisz, że masz dziesięć itemów, mniej od Nobuny, ale Nobuna ma dwa więcej zrobione lochy, to znaczy, że prawdopodobnie nie ma jeszcze jakiegoś zimowego ite-, itemu. Nie, mój drogi, bo wśród tych dwóch może mieć na przykład jedną strefę mroku, z której nie ma itemu do klasera i jeden Asteros, z którego będzie miał item do klasera. Mm? Cześć, mam pytanie odnośnie petów. osiemnasty pet świetle jest do zdobycia podczas weekendu epickiego, to jeśli święta będą cztery eventy, to też będę mógł go zdobyć. osiemnasty pet światła już jest chyba do zdobycia. Tak się pięknie... O, szesnasty, osiemnasty.
Można podczas weekendu epickiego w krainie Erogenii. Czyli jak będą cztery weekendy w jednym, to też będzie go można zdobyć. Moi drodzy, pytacie, piszecie i denerwujecie mnie, a czy mam mieć dwa czarne, czy siedem, czy piętnaście, czy wytrzymałość, czy szczęście. Moi drodzy, nie ma recepty. Gdyby była recepta, to taki Morix, który ma dwa czarne, jed-, trzy czarne, jedną wytrzymałość. Taki Flamline ma trzy, pięć czarnych. Nobuna, dwa, cztery, pięć czarnych. Robin Hood, raz, tylko trzy czarne. Widzicie, gdyby była odpowiedź jasna, to każdy by miał tyle samo. Tuwaro pięć czarnych. Duke, cztery czarne. Zorago, raz, dwa, trzy, cztery, pięć czarnych. Moi drodzy, to zależy, co spotykacie i na jakim etapie gry jesteście. Ja w tej chwili walczę z tymi zwiadowcami, więc mam cztery, a podejrzewam, że powinienem mieć też pięć czarnych. Skoro już iPhony już nie gra, to nie mam tu żadnego maga, który by mnie strasznie gryzł, chociaż Flash Nox zaczyna, Kisiejka, G S R X. To już są magowie, którzy się będą zbliżać zaraz do topki. E, więc powinienem się bardziej nastawić na tych zwiadowców. I dlatego mam cztery. Kiedyś grałem na dwa, a teraz gram na cztery i odczuwam potrzebę, że może pięć. Bo w lochach nie mam nikogo już na razie do bicia, więc muszę sobie z nimi radzić, więc się przebudowuję. Moi drodzy, logiczne myślenie, musicie sobie odpowiedzieć na proste pytanie. Jeżeli macie w lochach bossa, który jest do przejścia, a boss reprezentuje cechę inteligencja jako główna, czyli też jest magiem, to ładujecie wszystkie przedmioty w inteligencję i walicie go w ryj, aż traficie krytykiem i wygracie. Jeżeli macie zwiadowcę, robicie równomiernie, jeżeli macie wojownika, to lepiej być pod maga tanta, ta, tanka zrobionego i więcej wytrzymałości, a mniej inteligencji, żeby więcej ustać i walnąć tego piątego, szóstego hita, który go zabije. Proste, mówiłem o tym sto pięćdziesiąt osiem tysięcy razy, po co zadajecie to samo pytanie i mnie denerwujecie? A najlepsze, jaka jest najlepsza odpowiedź? Hmm, nie ma odpowiedzi, bo wszystko zależy od waszej sytuacji. A co to znaczy? Hmm, a znaczy to to, że trzeba samemu pomyśleć i zastanowić się, jaką mamy daną momencie, w danym momencie sytuację w lochach, na, rankę, na sali chwały, na rankedach, Boże, Hearthstone mi wszedł do gardła. Jaką macie sytuację w sali chwały i po prostu dopasowywać się do niej i elastycznie zmieniać. To jest gra też niestety czasem na myślenie, a nie tylko na klikanie i musicie to przeżyć jakoś. No. Pupile, pupile, pupile śmierdzile, dzisiaj jest światło, światło będzie kiepskie, bo światło... Mm. Ziemia jest lepsza, mrok jest gorszy. Ziemia jest lepsza. <gasps> pięćset trzynaście! Przepraszam, muszę wyciszyć mikrofon. Musiałem parę bluzgów rzucić poza ekranem. pięćset trzynaście? Kurwa.
Dzisiaj pupile zaczynamy od podstawienia ziemi pod porażkę. I nic tu stane, stare, wody pod porażkę. I nic tu złego się nie dzieje, skoro Palladon rozpiernicza nam wszystko. Dobra. trzysta sześćdziesiąt sześć siedemnaście, to już powalczymy. trzysta sześćdziesiąt sześć siedemnaście. Co my mamy w świetle? Mamy osiemnaście i czterysta jedenaście. Ech, ten ostatni nasz pet nie jest jakiś najmocniejszy, więc może pójdziemy za ogniem, bo tu mamy ostatniego mocnego, ale ten Palladon może go skubnąć. Mrok, ziemia. Ziemią na pewno bym wygrał, ale szkoda mi trochę ziemi, więc pójdziemy chyba z ogniem. Pójdziemy z ogniem, spróbujemy te cztery jeden uratować chociaż po tym pierwszym podstawieniu. Rozpir, o, tu było easy, bo ten jednoróg na niskim poziomie u naszego przeciwnika. czterysta czterdzieści dwa osiemnaście. Eee. Ziemia szesnaście, ziemia, ziemia do kosmosu. Eee. Nie wygram tego tym, bo on tutaj ma setę, jak nic. Mrok też mam osiemnaście, ale mrok jest gorszy od światła. I te pupile nie będą takie najlepsze. Ziemia, niby mam dobre pupile, bo porównywalne z tymi, ale ich mam szesnaście, więc będą dziesięć procent gorsze. Światło ostatni to co to jest? Zwiadowca i ten jest wojownik, czyli tutaj jest wojownik, to ten na pewno raczej przegra. Tu jest zwiadowca, to co liczyć na farta, że uniki nam wejdą? A jakie my mamy wyjście, moi drodzy, ale chyba nie wejdą. No cienko nam się dzisiaj przeciwnicy losują. Magut. Omnibun sobie nie poradził z Magutem nawet. To o czym tu jest dyskusja? Paladon. I teraz zobaczymy, kto ma lepsze uniki i kto ma lepsze krytyki. Na razie mój przeciwnik ma lepsze uniki i to można by rzec ee, w hu, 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 chuj, lepsze. I sto czterdzieści pięć ci stracone przez to, że uniki są balanced. trzysta siedemdziesiąt szesnaście. Nie chce mi się oglądać tych walk, bo jestem wkurwiony tamtym, co było. I Morix dziewiętnaście pupili światła i dostał w dupę, ale chcemy to zobaczyć. Chcemy to zobaczyć, moi drodzy, o co tu poszło i dlaczego tak się stało, że liczyłem, że przegram, a wygrałem. Tu jest ok, Magut przegrał ze Szczerbunem, Heraldon i został jednoróg. Ach, mój pupil go prawie zjadł, to tak się stało, moi drodzy. czterdzieste dziewiąte lochy, wyprawa gildii, błąd systemu. Mordowaliśmy, mordowaliśmy, mordowaliśmy. Zapomniałem wam pokazać na początku, jaki ja jestem głupi, głupi głupek.
S I znaczy się jakaś sztuczna inteligencja. Tu easy wyszło, bo Diarum zdjął kilkanaście, ja Pazę trzydzieści, Marco pięćdziesiąt, Rockers i boss musiał jeszcze zbić dziewięćdziesiąt baniek i nie było tak łatwo, powiem wam, nie było tak łatwo, bo nagle przestały wchodzić krytyki, jak widzicie. A zaczęły wchodzić na mój ryj krytyki. I była nerwówka. Ten krytyk jeszcze o niczym nie przesądzał, ten dawał duże szanse i duże nadzieje, ten krytyk przesądził już praktycznie o wszystkim. I udało się zrobić te czterdzieste dziewiąte lochy, w tej chwili przed nami już tylko pięćdziesiąteczka. U szefa szefów, ale to będziemy musieli chwilę poczekać. Tykniemy tutaj zadanko, no trochę mnie zdenerwowały te pupile, a pokażcie mi w ogóle e, Morix, nie dałeś mi przypadkiem trochę punktów, dziewięćdziesiąt pięć. To dużo więcej straciłem na tamtym przeciwniku i niestety przez to znowu spadek, te sto kilkadziesiąt punktów, które powinny być na plusie, to byłoby zacne osiągnięcie. Niestety nie jest, moi drodzy, ale cóż. Żyje się dalej, nie zawsze ma się uniki takie, jakie się chce. Nieprawdaż? Prawdaż. Prawdaż, prawdaż. Okej, pupile zrobione, doktora W W W zrobiony, postać poczta zrobiona, to zrobione. Lochy, czy ja walnąłem dzisiaj swój portal? No jak ja bym mógł zapomnieć. Zaczynamy od dobrego hita za cztery bańki i kontynuujemy badziewnym za dwa. osiem baniek to jest dobry hit. Dobrze, że wreszcie on nas nie wali tak krytyk. Ja pier... Jaki krytyk osiem, prawie dziewięć baniek. Ciekawe, kiedy ja go zabiję, jak go jeszcze do połowy nie zdjąłem, bo będzie miał pięćdziesiąt osiem procent. Może za dwa lata, może i nie. To to może wiedzieć, kto to wie. Dobra. Może niewidzialny koszmar chociaż powie dzisiaj nam hello, isn't me you looking for? Jak to śpiewał jeden z bardziej znanych wokalistów. Tak, ciebie szukałem, niewidzialny koszmarze. Ciebie szukałem, ciebie znalazłem i chciałem przybyć, zobaczyć i zdobyć, ale chyba przybyłem, zobaczyłem i spier, znaczy uciekłem. No właśnie. Do Cezara mi daleko. Veni, vidi, spier, uciekam. <laughs> Jak jest po łacinie uciekać? O, to jest ciekawe. Wie ktoś? Ktoś tam wygoogla i klepnie komenta, jak jest po łacinie uciekać. To będziemy veni, vidi, uciekać. Żeby nie było przekleństw, bo to nieładnie. czternaście baniek. Nie, słuchajcie, odpuszczamy to tornado do następnej przebieralni, bo to jest bez sensu, żeby się tutaj męczyć z tym badziewiem.
Które nam nic nie da. Moi drodzy, moi drodzy, tym oto sposobem, po pierwsze, dziękuję wam za łapki. Po drugie, dziękuję, że oglądacie. Każdy odcinek jest naprawdę megastyczny i to będzie wspaniała seria jeszcze. Czekamy na czterysetny level, który będzie najprawdopodobniej już w przyszłym roku. Między lutym a grudniem. Dokładnie jeszcze nie wiem kiedy, ale patrzcie, zaglądajcie i czuwajcie. Kiedyś będzie. Dzięki wam za serdecznie za to, że jesteście, za łapki, za wszystko. Pamiętajcie o, o tych łapencjach. Cieszę się, że wyrobiliście sobie nawyk. A ja was już zapraszam do kolejnego odcinka. Myślę, że za jakieś dwa trzy dni spokojnie na tym nabijajcie łapeczki, bo ja i tak i tak będę troszeczkę musiał coś innego porobić. Więc do Shakesa wrócimy za jakieś dwa trzy dni. Może się będzie coś działo, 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 działo. Trzymajcie się, hejka i pa pa!